Znalazłem w antykwariacie stary, zakurzony notatnik, który wyglądał na nieużywany od lat. Kiedy go otworzyłem, strony były puste, ale pierwsza strona miała krótki napis: Nie pisz tutaj swoich marzeń. Zignorowałem to i wieczorem zapisałem w nim swoje sny, które chciałem zapamiętać. Tej nocy śniło mi się, że jestem w ciemnym lesie, a wokół mnie słychać było przerażające szepty. Nagle coś złapało mnie za ramię i obudziłem się z krzykiem. Gdy sięgnąłem po notatnik, zauważyłem, że strona, na której pisałem, była teraz pokryta dziwnymi symbolami. Przeraziłem się, ale próbowałem to zignorować. Kolejnej nocy koszmar się powtórzył, ale tym razem obudziłem się z ranami na ciele, dokładnie w miejscach, gdzie byłem dotykany w śnie. Każdego dnia, gdy budziłem się z nowych koszmarów, zauważałem, że symbole w notatniku stawały się coraz bardziej skomplikowane i złowrogie. W końcu zrozumiałem,